Witam Państwa w środę 16 dnia stycznia. Dziś notowania euro-dolara kontynuują ruch spadkowy, który zapoczątkowaliśmy wczoraj i tym samym docieramy do tych kluczowych miejsc. I mowa tutaj o dolnym ograniczeniu w zarysowanym kanale wzrostowym, a także o zniesieniu 38,2% mierzonego dla fali trzeciej. Jeśli te dwie bariery zdołają powstrzymać sprzedających wspólną walutę, to będzie można oczekiwać powstania jeszcze jednej wzrostowej fali piątej. Natomiast gdyby się okazało, że presja na wyprzedaż euro będzie bardzo duża, to wtedy też pokonanie zniesienia 50%, czyli zejście poniżej 1,3220, mogłoby otwierać drogę na znacznie niższe poziomy, gdyż zakładany układ pięciofalowego wzrostu byłby zanegowany, a wtedy powrót nawet w okolice 1,31 stałby się realny. Dość silne wzrosty natomiast obserwujemy na parze USD-PLN. Tutaj złoty zaczął się osłabiać po tym, jak wcześniej przetestował istotne miejsce wsparcia, o którym wielokrotnie wspominaliśmy, czyli o górnym ograniczeniu w zarysowanym kanale spadkowym. Rynek, odbijając się od tego miejsca dwukrotnie, w końcu ruszył do góry w okolicy pierwszego oporu 3,11 zł. Natomiast gdyby doszło do przełamania tego poziomu, wtedy też kolejny opór mógłby wypadać w okolicach 3,14 zł. Tak więc już niedługo powinniśmy zobaczyć rozstrzygnięcie, czy ten trend umacniający złotego będzie wystarczająco silny, aby poziom 3,11 się wybronił i abyśmy mogli z powrotem zmierzać w okolice 3,06, 3,05. Do zakładanego celu dotarliśmy natomiast na rynku srebra. Mowa tutaj o poziomie 31,45. W tym miejscu znajdował się szczyt fali czwartej w fali C, która powstała za to jako koniec korekty prostej. Tak więc ten średnioterminowy